Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
W trójkącie prostokątnym kąty ostre mają miarę alfa i beta, przeciwprostokątna ma długość trzynaście, a sinus alfa plus sinus beta wynosi siedemnaście trzynastych i sinus alfa minus sinus beta wynosi siedem trzynastych. Wynika z tego, że... No i pytanie jest o tangensa alfa. No i tutaj zobaczmy, jeżeli to jest trójkąt prostokątny, a tak wynika z treści zadania, to zobaczmy, jak ta sytuacja wygląda. Mamy sobie trójkąt prostokątny, tu jest kąt alfa, tu jest kąt prosty, tu jest kąt alfa, tutaj będzie nasz kąt beta. Wprowadźmy oznaczenie, naprzeciwko alfa to jest A, obok alfa B, naprzeciwko kąta prostego jest C. I zobaczmy, sinus alfa to z definicji to, co naprzeciwko, czyli A do C, cosinus alfa to jest to, co obok do najdłuższego boku, czyli B do C i tangens alfa to jest A do B. A teraz zobaczmy sinus beta. Sinus beta to jest to, co naprzeciwko, czyli B do przeciwprostokątnej, czyli do C. Cosinus beta to będzie to, co obok, czyli A do C. I tangens alfa to będzie to, co naprzeciwko do tego, co obok, czyli B do A. Co możemy zauważyć? Sinus alfa to jest to samo, co cosinus beta i cosinus alfa to jest to samo, co sinus beta. Wobec tego zamieńmy kąty beta, sinusa beta, zobaczmy, sinus beta to jest to samo, co cosinus alfa, czyli mamy sinus alfa dodać cosinus alfa to jest siedemnaście trzynastych i po drugie wiemy, że sinus alfa minus cosinus alfa, czyli tutaj, to jest siedem trzynastych. Mamy takie informacje. Weźmy teraz to w klamrę, podkreślmy i do siebie dodajmy. Sinus plus sinus to są dwa sinusy alfa. Kosinusy się skracają. siedemnaście trzynastych plus siedem trzynastych to jest, to są dwadzieścia cztery trzynaste. Podzielmy stronami przez dwa. Sinus alfa to jest dwanaście trzynastych. Nasz sinus alfa to jest dwanaście trzynastych. Wobec tego szukamy tangensa. Możemy to rozwiązać na przykład na trójkącie prostokątnym. Tutaj mamy kąt prosty. Sinus kąta alfa to jest stosunek tego, co stoi naprzeciwko, czyli tutaj stawiam dwanaście x, do tego, co stoi naprzeciwko kąta prostego, czyli tutaj mamy trzynaście x. Obliczam z Pitagorasa bok B. Bok B, czyli dwanaście x kwadrat plus b kwadrat daje nam trzynaście x kwadrat, czyli sto czterdzieści cztery x kwadrat plus b kwadrat to jest sto sześćdziesiąt dziewięć x kwadrat, czyli b kwadrat to jest sto sześćdziesiąt dziewięć x kwadrat minus sto czterdzieści cztery x kwadrat. Czyli to jest b kwadrat równe dwadzieścia pięć x kwadrat, czyli b to jest pięć x lub minus pięć x, ale wynik ujemny odrzucamy, bo długość boku Długość boku nie może być ujemna. I teraz tangens kąta alfa to jest to, co stoi naprzeciwko, czyli dwanaście x, do tego, co stoi obok, czyli do b, czyli do pięciu x. X się skracają, mamy dwanaście piątych, czyli odpowiedź D.